Cześć, witam moi drodzy. Postanowiłem, że nagram Wam w zasadzie krótkie intro, ale takie dla Was, dla osób, które są na mentoringu, z którymi umówiliśmy się na współpracę. Moi drodzy, znowu nie zwracam się do wszystkich, bo wszyscy mają tą samą sytuację, ale zwracam się do Ciebie. Konkretnie do Ciebie. O co chodzi? Jakiś czas temu mieliśmy spotkanie, mieliśmy webinar, na którym ja przedstawiłem swoją historię, później umówiliśmy się na współpracę. Powiedziałem, że wymagam zaangażowania, powiedziałem to ja, powiedział to być może Irek w rozmowie, różnie to wyglądało. I umówiliśmy się, że współpracujemy. Ja Ci gwarantuję pewne efekty, tak? Proszę Cię jedynie o to, żebyś słuchał, żebyś słuchała tego, co robimy i krok po kroku, powolutku dojdziemy do celu. Robimy, uwaga, robimy Twój biznes, który będzie się nazywać trading. Budujemy go teraz. Nie wszystko musi być od razu zrozumiałe. Notujesz, zadajesz pytania, super. Za co Ci bardzo dziękuję, za zaangażowanie w ten sposób. Ale zupełnie nie rozumiem osób, które mają to, słuchajcie, będę używał takiego języka, które po prostu jest adekwatne do sytuacji. Zupełnie nie rozumiem osób, które mają w pizie to, że wydały pieniądze i w zasadzie nie robią nic, a jest tych osób coraz więcej. Podam tylko przykład. Zajrzyj w swój profil w Elite Expert Clubie. Jest nasza strona, tam jest profil, prosiliśmy tam o linki, support się kontaktował, Filip pisał, ja o tym mówiłem. Zajrzyj tam, czy masz uzupełniony swój link. Co do dziennika, przecież umówiliśmy się, że na jednym z pierwszych spotkań, że będę tam zerkać, będę czytać. Nie zawsze mam czas na komentarze, nie zawsze odpisuję, ale sprawdzam. Sprawdzam, kurczę, co drugi dzień siedzę po kilka godzin i czytam, i sprawdzam, i notuję do siebie. Będziemy mieli indywidualne konsultacje, ja mam swój notatnik do tego, żeby zapisywać pewne rzeczy, które są istotne. I teraz, co jest kluczowe? Część osób bardzo, bardzo profesjonalnie, zajebiście, mega robi. Część osób no nie zaczęła, a umówiliśmy się, jak ja ci mam pomóc? Jak ja ci mam pomóc, żebyś poszedł do przodu? To ty się masz nauczyć tradingu, nie ja. Ja już ogarniam, ok? Ja ogarniam tą kuwetę. Ty chcesz ją się nauczyć ogarniać. Więc musisz wziąć, nie wiem, co musisz wziąć, ale może weź coś do ręki. Kijki, długopisy, co chcesz. Jebnij w blat i weź się do roboty, bo samo się nie zrobi. I uwaga, mówię to dlatego, że pojawiły się już osoby, a nie minęło dużo czasu. Pojawiły się już osoby, kamerę sobie przestawiłem. Pojawiły się już osoby, które, uwaga, mówiłem też o tym, Minie tydzień, miną 2 tygodnie, minie miesiąc, olejesz temat i zrobisz proste, najprostsze rozwiązanie. Powiesz: Paweł, a czy byśmy mogli się umówić na takie, wiesz, spotkanie weekendowe, gdzie byśmy mogli razem, wiesz, usiąść i ty byś mi jeszcze raz powiedział te wszystkie rzeczy? Ja się pytam, a widziałeś nagranie? No, nie miałem czasu, wiesz, nie miałem. Aha. A jakieś notatki, coś w ogóle zacząłeś robić, wiesz, no kurczę, już lecimy. Byłeś na jakimś spotkaniu, bo już jesteś z nami trochę. No, nie miałem czasu, to jakbyś usiadł ze mną jeszcze raz, to wiesz, to zaczniemy.
You serious?
Nie powiem ci tego, bo mam nadzieję, że potrafisz przewidzieć, co ja mam na myśli. Zastanów się po prostu, czy ty chcesz się nauczyć tradingu. Uwaga, to jest bardzo szeroki zakres wiedzy, umiejętności, które będziemy robić przez cały rok, ale ty musisz zacząć, musisz wystartować i musisz chcieć. Jeżeli ci się nie chce, bo jest jakaś wiedza do przyswojenia. Mówiłem o tym. Będzie wiedza, będzie trzeba się uczyć. Jeżeli ty mówisz, że no ja nie mogę znaleźć, Paweł, czasu, bo przecież pracuję, mam rodzinę, kurwa, jeżdżę w nocy na Uberze. Słuchaj, prowadzę 29 firm. Codziennie mam jakieś 11 telekonferencji. W międzyczasie prowadzę live trading sesję. W międzyczasie handluję jeszcze samodzielnie. W międzyczasie robimy nagrania, materiały, kolejne wiedzy. W międzyczasie robię przygotowanie do wydarzenia, które się nazywa Trading Camp. W międzyczasie piszę książkę, która jest połączona z mindsetami. W międzyczasie przygotowuję materiały na mentoring po to, żeby wiedza była jak najprościej podana, żebyś mógł z tego wyciągnąć jak najwięcej. W międzyczasie robię konsultacje indywidualne, grupowe itd., itd. I mało tego, prywatnie też mam dwójkę dzieci, maluszków, 3 latka, 3-miesięczne, wymagają czasu, chcę z nimi być, znajduję dla nich czas. Moja małżonka też musimy razem gdzieś wyjść, gdziekolwiek musimy zadbać o zdrowie w tym zakresie. Pomijając już aspekt cały, czy trzeba jeździć do firmy i tak dalej, to w ogóle w to nie wchodzę, czy są zarządy, czy nie zarządy z pracownikami. Jeżeli nie wiesz, ja też zajmuję się działem sprzedaży w jednej z swoich firm, więc spotykam się z przedstawicielami handlowymi, z menadżerami, z kierownikami sprzedaży z całej Polski i też z nimi muszę pracować. To jest ponad 800 osób, które w organizacji jest i znajduję czas, ale uwaga, ja wiem, że tego się trzeba nauczyć i być może musisz tego nauczyć, ale jeżeli nie zaczniesz, to minie jeszcze miesiąc i będziesz jeszcze gorzej się czuć. To nie o to chodzi, że ty nie możesz nadrobić, że myśmy poszli z wiedzą.
Bzdura. Po prostu musisz zacząć i zacznij działać. Bo najgorsze jest to, że minie miesiąc, kolejny, miną 2 miesiące, a ty dalej będziesz myśleć, kurwa, jak to zrobić, żeby pstryknąć i żeby już samo się zrobiło do tego. No i już teraz jestem na zero i mogę iść. No nie zrobi się, musisz wziąć dupę w troki i działać. Więc działaj. Ja czekam na ciebie, ja cię zapraszam do współpracy, chcę z tobą pracować. Ale uwaga, ja chcę pracować z tobą pod warunkiem, że ty też pracujesz, a nie, że ja będę napierdalał za nas dwóch. Działaj. Czekam.
Just do it!